No cześć, cześć, tu Ano Anonimek. Dziś porozmawiamy sobie yy, o pewnych sprawach co do konkursu, bo muszę się upewnić, nie wiem, czy mnie dobrze zrozumieliście, bo pamiętacie, ogłosiłem konkurs i pod filmikiem, w którym go ogłosiłem, wtedy zaprezentowałem też nowe karty. Dostałem dwie łapki w górę, co mi się <laughs> wcześniej często nie zdarzało, i dwie subskrybucje. Dostałem dwa suby, prawda? No i w komentarzach po raz pierwszy dostałem jakiś komentarz od Mido Kolektora i sposobu, i sposób na nudę. Tak się nazywali ci użytkownicy. Dostałem od nich tak, yy, komentarz. Jeden był, yy, że biorę udział, a drugi był, że biorę udział, dostajesz łapę w górę i suba. No, a, no to sorry panowie i w ogóle wszyscy inni, którzy chcą tak jeszcze zrobić, a nie zrobili. My się chyba źle zrozumieliśmy. Po pierwsze, w konkursie nie ma nagród. Mam nadzieję, że to każdy zrozumiał, bo przecież nie pokazywałem. Nie ma żadnych nagród, to nie jest konkurs o nagrodę. Po drugie, wy nie mieliście mi dawać subów, ani łapek w górę. <clears throat> To mnie w ogóle nie obchodzi. Po co mi w ogóle taka... Nie, ja nie chcę mieć pełno subów, łapek w górę i w ogóle ciągle widzów, wyświetleń, tylko dlatego, że zrobiłem jakiś konkurs. Ja chcę mieć takich widzów dlatego, że po prostu chcą oglądać mój kanał, a nie dlatego, że yy, jest w konkursie, że jak zasubują, to coś wygrają. Nic nie wygrają i nie mają nic subować. W komentarzu mają owszem napisać, ale nie żadne biorę udział. No sorry, no ale mnie nie obchodzi to, że wy bierzecie udział. Nie, co ja mówię, no bardzo mnie obchodzi, bo dzięki wam dostanę nowe statystyki do moich własnych kart, ale wy nie macie mi pisać, że biorę udział, no bo no spoko, no to bierz, okej, no jak tak bardzo chcesz, no to bierz udział, ale ty mi miałeś napisać, piszecie na przykład, przykładowo wyjmę na przykład tą kartę limitę Neymara. Nie wiem, może wy w ogóle nie oglądacie tego filmiku, tylko po tym, co robią inni, od razu mi na przykład kartę Neymara, która nie ma jeszcze statystyk. Bierzecie, piszecie limita Neymara na przykład, albo limited Neymara, no jak tam chcecie, ja będę wiedział, o co chodzi, że, Neymar, że chodzi o Neymara i piszecie, nie musicie pisać, że w ataku to, w obronie to, w pomocy to, bla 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 bla. Tylko skoro y, zawsze obrona jest tam po lewej, prawda, na każdych karteczkach, Po lewej w statystykach, to zaczynamy od lewej i piszecie w komentarzu tak, na przykład limita Neymara, myślniczek i piszecie, no może nie pod tym filmem piszcie, ok, bo to wam tylko tak mówię, pod tym filmem nie piszcie, tylko piszcie pod tym, gdzie to ogłosiłem, bo tylko tamte głosy będą się liczyły. Pamiętajcie, tych pod tym filmem ani pod żadnym innym moim nie zaliczam. <clears throat> No i y, ci dwaj, którzy mi dali suba, no jeśli zrobiliście to i łapkę w górę, jeśli zrobiliście to tylko po to, że myśleliście, że w ten sposób trzeba y, wziąć udział w konkursie, to nie, nie musicie, możecie mi tego suba usunąć. Mnie to nie będzie zbytnio ruszało. Mówi się trudno. I piszecie ne- limita Neymara, myślnik, na przykład dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć i na przykład sto siedem. Przykładowo, co nie? To ja akurat głupie statystyki podałem, no i gdzie by Neymar miał takie statystyki, co nie? Ale przykładowo takie byście robili, co nie? Za niedługo będę też robił taki z głosowaniem, chociaż nie wiem, na tył, prawda? Czy podoba wam się? Ale to jeszcze nie, co nie? Dopiero później. Czy podoba wam się taki tył, czy będę prezentował jeszcze inne, prawda? Ale to jeszcze nie. Na razie tylko ten konkurs. Także możecie mi y, usunąć te suby, jeśli chcecie. Mówię oczywiście do mi, do kolektor oraz y, sposób na nudę. A jeśli nie chcecie, to zostawcie, spoko, ja się będę cieszył. <clears throat> No ale w, w każdym razie nie podoba mi się to, że napisaliście samo biorę udział. Proszę was, żebyście napisali jeszcze te statystyki, tak jak podałem, do Hazarda, Czecha, Neymara albo karty pojedynek. No to co, my się już chyba będziemy żegnać. Pa, pa, cześć. Chociaż nie, czekajcie, jeszcze przedstawię wszystkie karty, żeby było wiadomo. Neymar limitka. Czekajcie, bo ja je mam tu w albumie. No, bo za niedługo będziemy robić album, jak będzie ich już trochę więcej. Mam już pomysł, jak go zrobić. Hazard limita. Sorry. Hazard limita.
Petr Czech limita, super bramkarz. Piszcie też, czy podoba wam się sposób, w jaki napisałem ten napis, co nie? Bo będę musiał chyba i tak poprawiać, no bo raczej się nawet nie doczytaliście. No i karta pojedynek. A to do karty pojedynek to wiecie co? Piszcie statystyki ich y, osobno, ich, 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 ich. Albo wiecie co, nie. To na tej podstawie będę robił po prostu ich karty, że i przy okazji właśnie o tym pamiętajcie, że yy, mówiłem, że to będą ich łączne sumy, czyli na karcie na przykład jeśli Ronaldo będzie miał pięćdziesiąt w obronie, przykładowo mówię, co nie, pięćdziesiąt w obronie, yy, sto na przykład dziesięć w pomocy i na przykład sto dwadzieścia w ataku i Messi będzie miał załóżmy to samo, no to y, wtedy będzie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, sto w obronie, sto, mówiłem sto czy sto dziesięć, dobra, sto dziesięć, sto dziesięć, sto dziesięć będzie dwieście dwadzieścia w pomocy i tam dwieście chyba czterdzieści, o ile dobrze liczę, w ataku. Na takiej zasadzie to będzie, dlatego nie piszcie jakichś, nie wiem, stu osiemdziesięciu na przykład w ataku, bo wtedy wyjdzie im dziewięćdziesiąt, chociaż możliwe, że takie będą właśnie. No, nie piszcie około, wiecie, ze sto sześćdziesiąt, coś takiego, bo wtedy wyjdzie osiemdziesiąt w ataku Messiemu albo Ronaldo. No to, to chyba wszystko. Sorry, że tak na początku filmu trochę wyskoczyłem, poniosło mnie. Ale mam nadzieję, że nie będzie za dużo łapek w dół za to, nie obrazicie się na mnie. Już ochłonąłem, wszystko spoko. Mido yy, i Mido kolektor i sposób na nudę, sorry, że wybuchłem na was szczególnie. <clears throat> Nic takiego aż tak źle nie zrobiliście, tylko po prostu jak chcecie, to usuńcie mi te suby, jeśli oglądacie ten filmik. Chociaż chyba tak, bo skoro mnie zasubowaliście, no to dojdzie do was chyba pierwszych ten film. Możliwe. No i co? Mm, napiszcie mi jeszcze raz w komentarzu, nie obrażajcie się za to, że trochę was zwyzywałem tam na początku, no bo mnie poniosły emocje. Napiszcie w komentarzu po prostu jeszcze raz, że y, te statystyki i pamiętajcie, że nie musicie, jeśli nie chcecie. Pamiętajcie, że konkurs jest bez nagród. Podkreślam, że bez nagród. Jeśli ktoś mi tam zasubuje, no to ja już nie będę <laughs> kręcił następnego filmu takiego pouczającego. Tylko po prostu Ja, no jego strata, no. Nie musiał mi dawać suba. Jak napiszę, że biorę udział, no to nie dostanie przecież żadnej nagrody. Jego głos nie będzie się liczył, no bo... No chyba, że ktoś napisze, biorę udział, głosuję na kartę Neymara yy, i statystyki mi poda. Oczywiście możecie kilka kart, możecie na przykład limitę Hazarda i limitę Neymara, możecie na przykład Czecha i yy, kartę pojedynek. Oczywiście wszystkie możecie naraz też wypisać w komentarzu. No jeszcze warto wspomnieć, że Neymar i Hazard są na limitach, na limitce, a y, Petr Czech jest na super bramkarzu, a y, karta pojedynek, no to wiadomo, że Messi i Ronaldo są na karcie pojedynek. Mówię wam to, żebyście yy, pamiętali, że super bramkarz to nie jest jakaś limitka, co nie? To jest mniej więcej coś takiego jak goalstopper, no trochę lepszy niż goalstopper w Champions League. No ojej, już trochę się przedłużyło, dziesięć dwadzieścia trzy sekundy. Dobra, no to będziemy kończyć. Z tej strony był Ano Anonimek. Cześć.